Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Madery. Wymeldowaliśmy się z hotelu, tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu. Przyjechaliśmy do takiej pobliskiej miejscowości, dosłownie kilkanaście minut, z 15. Jest to miejscowość Santana, a w Santanie znajdują się takie typowe dla maderskiej przeszłej już społeczności domki. Wiecie, jak na przykład w Alberobello we Włoszech, takie białe, to tutaj są z czerwonymi drzwiami i oknami. Już Wam to pokażę. Tak jak już wcześniej mówiłam, pogoda nas nie rozpieszcza, jest naprawdę pochmurnie. A tu zobaczcie, mamy właśnie te domki i można sobie je popodziwiać. Ciekawie bardzo wyglądają. Zobaczcie, są przykryte strzechą. Nie ma ich tutaj jakoś bardzo dużo, ale mimo wszystko warto tutaj na chwilkę podjechać i zobaczyć. Dogoniliśmy ładną pogodę. Zobaczcie, jesteśmy na półwyspie São Lourenço i będziemy zmierzać na koniuszek wyspy, no co jest z moją mową, na Cais de Sardinha. Tak trochę narzekałam na tą pogodę i na tą Santanę i w ogóle północ, ale na północ, pamiętajcie, na Maderze nie jedzie się dla miast, tylko jedzie się dla natury. Więc jeżeli chodzi o naturę, no to tam jest niezaprzeczalnie najpiękniejsza, więc polecam wybrać się mimo wszystko. Nam się super pogoda wczoraj trafiła, no bo tak jak powiedziałam, było bardzo słonecznie, a tam rzadko kiedy jest <laughs> słonecznie, na przykład już dziś nie jest. Ale cieszę się, że tutaj pomimo wiatru znaleźliśmy trochę słońca, bo to mimo wszystko trekking w słońce to inna sprawa niż trekking w deszcz. I dotarliśmy ku końcowi naszej trasy. Zobaczcie, tutaj jeszcze można 300 metrów przejść do baru. Teoretycznie tam ludzie też wchodzą na ten czubek, ale stwierdziliśmy, że na dziś będzie idealnie tyle. Bo zobaczcie, tam musimy jeszcze wrócić. Taka błyszcząca się nitka, to tam właśnie stoi nasz samochód, a nawet jeszcze dalej. Więc naprawdę zrobiliśmy niezły szmat trasy, niby tylko 3 kilometry niecałe, ale no jednak była mocno wymagająca, zobaczcie. A jeszcze sporo rzeczy dziś przed nami, więc musimy mieć siłę. Więc zbieramy się. Mam nadzieję, że widoki Wam się podobały i idziemy, wracamy do samochodu.
No i już w samochodzie zmierzamy ku hotelowi. Przetrwałam. Łatwo nie było, ale dałam radę. Najgorzej chyba było to, że czasem było bardzo ciepło, bo słońce świeciło, jak przestał wiać wiatr, a zaraz wiało i było zimno. No ale naprawdę, naprawdę warto tam pójść. Chociaż polecam przyjechać wcześniej, żeby zająć dobre miejsce parkingowe, bo my mieliśmy 1,5 kilometra od startu, więc no jeszcze kawał drogi trzeba było dojść do samochodu. Ale no, tak jak powiedziałam, jedziemy do hotelu. To do vloga numer 2. Moi drodzy, zameldowaliśmy się w nowym hotelu. Zobaczcie, jaki old school, ale naprawdę to jest bardzo fajny i dobry hotel. Tutaj mamy łóżko, wszystko jest w bardzo klasycznym stylu. Tu mamy toaletkę. Tu jestem ja, więc dzień dobry. Tutaj mamy jeszcze jakiś tam fotel, telewizor, kącik wypoczynkowy, kanapa, stół, biurko. No i chyba najlepsza część, czyli taras. Taras z widokiem na cudowny, kwiecisty ogród. Mega to wygląda. Niestety teraz pada, no ale coś za coś. Dzięki temu, że jesteśmy w zimie, to jest tu tak pięknie zielono, ale dzięki temu niestety też często tutaj pada. Więc czekamy, aż przestanie padać deszcz. No więc moi drodzy, mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, bo my idziemy teraz trochę podpoczywać i poczekamy, aż przestanie padać, a nie wiadomo, czy <laughs> przestanie padać, więc ja się już z Wami żegnam i zapraszam na kolejnego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał kolejny dzień na Maderze i jesteście chętni na kolejny jeszcze, więc no, wbijajcie na kolejne filmy. Wiem, powtarzam się, kolejne, kolejne, kolejne. No to cześć.